Wiosna to jest ten czas, kiedy każdy pamięta z nas, co się tu dzieje. Wiosna się tutaj dzieje, każdy marzy o swoje, każdy wie, co tu się dzieje. Każdy lubi ją i szanuje, bo krokusy też cię lubią. W końcu będzie ciepło, będzie letnie powietrze, będzie dwór, dwór. Każdy to lubi. Woo! Wiosna to jest ten czas, kiedy każdy pamięta z nas, co się tu dzieje. Wiosna się tutaj dzieje, każdy marzy o swoje, każdy wie, co tu się dzieje, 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 dzieje. Każdy lubi ją i szanuje, bo krokusy też cię lubią. Ciepło, przyjemnie i musisz to zrozumieć. Jeszcze raz powtórzę. Dwór, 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 wuu! Wiosna to jest ten czas, kiedy każdy pamięta z nas, co się tu dzieje. Wiosna się tutaj dzieje, każdy lubi ją i szanuje, bo krokusy też cię lubią, lubią, lubią. Wiosna to jest ten czas, kiedy każdy pamięta z nas, co się tu dzieje. Wiosna się tutaj dzieje, każdy lubi ją i szanuje, bo krokusy też cię lubią.